Witam w moim różanym ogrodzie. Zapewne nikt z nas nie lubi, gdy róże chorują, gdy tracą swoje liście, słabiej kwitną. Dlatego też chcę dzisiaj powiedzieć, co robię, żeby róże rosły zdrowo. Jakie zabiegi wykonuję teraz w czerwcu. Takie zabiegi, które zabezpieczą moje róże przed chorobami nawet na cały sezon aż do jesieni. W jaki sposób dbam teraz o róże, opowiem na przykładzie róż rosnących na mojej rabacie. Róży parkowej, wielkokwiatowej, rabatowej i róż pnących. Moje róże pnące to wyjątkowo zdrowe i odporne odmiany, jednak traktuję je teraz w czerwcu jak wszystkie pozostałe róże w ogrodzie. A więc co robię? Po pierwsze, od początku wiosny napowietrzam rabaty i ściółkuję, żeby stworzyć różom odpowiedni mikroklimat. Nawożę, ale ten rok jest specyficzny, stąd zastosowałam trochę inne nawożenie niż przez ostatnie lata. A przede wszystkim chronię przed chorobami. Teraz profilaktycznie. Powiem, które choroby są groźne dla róż, potrzebują odpowiednich preparatów, a z którymi można sobie poradzić znacznie łagodniejszymi metodami. Oraz jak walczę ze szkodnikami róż, które w tym roku występują w zmasowanej ilości. Myślę, że w tej chwili najpilniejsza jest ochrona róż przed chorobami. Jeżeli mamy niewiele krzewów róż, możemy zastosować ochronę środkami ekologicznymi. U mnie kiedyś sprawdzał się preparat Bioczos, później zaczęłam stosować Biosept, preparat z grejpfruta. Jednak te preparaty wymagają regularnego i częstego stosowania, co najmniej raz w tygodniu. Przy większej ilości róż jest to jednak bardzo trudne. Dlatego można zastosować ochronę mieszaną. Raz opryskać środkiem przeciwgrzybiczym, a kilka razy w miarę możliwości środkiem ekologicznym. I teraz nie stosuję miedzianu z dwóch powodów. Po pierwsze, miedzian nie działa w wysokich temperaturach, a po drugie nie działa na konkretne choroby róż, które są najczęściej chorobami grzybowymi, a miedzian jest skuteczny na choroby bakteryjne. Drugą sprawą, którą należy wziąć pod uwagę, to jakie choroby występowały u naszych róż w poprzednim sezonie, ponieważ mogą się teraz powtórzyć, a także wskazać, na co konkretnie są podatne nasze odmiany róż. Z niektórymi chorobami można łatwo sobie poradzić. Jeżeli wiemy, które odmiany łapią szybko mączniaka prawdziwego i zobaczymy pierwsze objawy na młodych liściach, które zaczynają się jakby zwijać, i na pąkach kwiatowych, które u nasady są białe, jakby obsypane mąką, to pierwszą czynnością powinno być porządne, bardzo obfite podlanie krzewu. Jeżeli jest to nieskuteczne, a mączniak mocno zaatakował, to dopiero po mocnym podlaniu wkraczamy ze środkami grzybobójczymi, czyli profilaktyka polega na pilnowaniu, aby gleba, gdzie rosną róże, za bardzo nie przeschła.
Najczęściej występującą chorobą róż jest czarna plamistość. Przy prawidłowej pielęgnacji róż czarna plamistość pojawia się dopiero we wrześniu, gdy jest dużo wilgoci w powietrzu, a rosa na różach długo się utrzymuje. Nie mamy na to wpływu, ale możemy powstrzymać pojawienie się tej choroby, żeby nie zaatakowała już w miesiącach letnich. Tutaj ważna jest profilaktyka. Suche liście jak najdłużej. Unikanie podlewania wieczornego, które zbyt długo utrzymuje wilgoć na liściach. Najlepiej podlewać rabaty rano, gdy słońce szybko osusza liście. A ja dodatkowo zabezpieczam róże jednokrotnym opryskiem. Najlepiej środkiem grzybobójczym o działaniu systemicznym i zapobiegawczym, i takim jest preparat Skorpion. Jeżeli choroba zaatakowała nasze róże już w tej chwili, to warto je też opryskać jakimś preparatem grzybobójczym, na przykład Skorę, ponieważ w późniejszym okresie, na przykład we wrześniu, już taki oprysk nie jest skuteczny. Całe szczęście, nawet gdy zaatakowane liście opadną, to nie hamuje wzrostu rośliny. Pojawiają się nowe pędy z pąkami kwiatowymi. Czarna plamistość pojawia się najpierw na najstarszych liściach, blisko ziemi. Dlatego ja osobiście staram się wycinać u róż, zwłaszcza tych podatnych, tych nieodpornych, wszystkie dolne, stare liście. To też jest sposób na zapobieganie rozprzestrzeniania się tego grzyba. Jednak nigdy nie usuwam róży, która lubi łapać czarną plamistość. Staram się po prostu o nią bardziej dbać i pilnować, żeby nie miała ani zagęszczonych liści na dole i nie miała też zbyt dużo wilgoci na tych liściach. Jednak najbardziej niebezpieczną chorobą jest rdza róży. Często dochodzi do zamierania pędów i krzew róży usycha. Jeżeli nasze róże miały już kontakt z rdzą, to nie możemy zakładać, że choroba nie powróci. Trzeba zwalczyć rdzę, która rozprzestrzenia się bardzo szybko na inne róże. Tutaj potrzebne są dwa opryski różnymi środkami. Ponieważ mam w pobliżu swojego ogrodu starą różę, która od lat sieje rdzę i nie mam możliwości przeciwdziałania, to zmuszona jestem, żeby chronić swoje róże opryskiem grzybobójczym. W tym roku jest to Score, a 14 dni później Skorpion. Jak na razie te preparaty się sprawdzają, róże są czyste. Żeby utrzymać róże w dobrej kondycji i żeby były w miarę odporne, dodaję do preparatów grzybobójczych jakiś biostymulator, który wzmacnia róże. Oprócz tego do takiego oprysku dodałam również nawóz dolistny, tylko w zmniejszonym stężeniu, jedynie połowę zalecanej dawki. Róże bardzo dobrze zareagowały na taką mieszankę. Dostały dobry bodziec do rozkrzewiania, mają ładne, zdrowe liście i duże, ładnie wybarwione kwiaty. W tym roku nie nawoziłam róż posypowo. Najpierw było sucho, później po W kwietniu były przymrozki, dlatego róże były bez wiosennego nawozu. Dopiero po przymrozkach dostały pierwszy raz nawóz dolistny. Teraz w czerwcu warto zadbać o korzenie róż. Po pierwsze napowietrzanie, a więc spulchnianie ziemi wokół krzewów róż i jednoczesne nawożenie. Ja nawożę nawozem krótko działającym, ponieważ na długo działający jest już za późno. Takie spulchnianie ma bardzo korzystny wpływ na kondycję róż. Oprócz tego ściółkuję wokół korzeni, ale nie stosuję kory, tylko materiał z mojego ogrodu. Najczęściej jest to igliwie, zrębki, skoszona trawa, wszystko, co można później przekopać i rozluźnić glebę, ponieważ przynajmniej jeszcze jeden raz będę spulchniać podłoże na rabatach różanych. W tym roku mamy bardzo dużo szkodników na krzewach róż. Wcześniej pojawiła się mimułka różana, więc wszystkie pozwijane liście starałam się obrywać i utylizować. Gąsienice na pąkach róż zbierałam ręcznie. Staram się nie stosować za dużo chemii w ogrodzie, ponieważ mam też warzywnik, więc robiąc oprysk muszę część warzywną po prostu okrywać. Jednak gdy była inwazja mszycy, to użyłam Mospilanu. Oprysk od mszycy robiłam wcześnie rano, w przeciwieństwie od oprysku grzybobójczego, który najlepiej jest robić jak najpóźniej wieczorem. Na tym kończę pierwszą część cyklu filmików o różach w moim ogrodzie. Do zobaczenia wkrótce.